Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Do końca tygodnia brązowi medaliści Mistrzostw Polski będą ćwiczyć na własnych obiektach. W sobotę piłkarze rozegrają pierwszy tej zimy sparing. 11 stycznia o godzinie 12 na głównym boisku stadionu przy Oporowskiej ekipa WKS-u zmierzy się z trzecioligową Ślęzą Wrocław. Dwa kolejne sparingi czekają wrocławian już na zgrupowaniu w tureckiej miejscowości Belek, na które piłkarze wylecą 13 stycznia. Dwa dni później brązowi medaliści Mistrzostw Polski zagrają towarzysko z 13. zespołem ukraińskiej ekstraklasy Howerłą Użhorod. Kolejnym sparring partnerem Śląska nad Bosforem będzie niemiecki FC Sankt Pauli. Spotkanie z szóstą aktualnie drużyną drugiej Bundesligi piłkarze Stanislava Levego rozegrają 19 stycznia. Drugie tureckie zgrupowanie wrocławian rozpocznie się 24 stycznia i potrwa do 3 lutego. Tym razem Śląsk skorzysta z ośrodka w miejscowości Antalya. Podczas tego obozu sztab szkoleniowy WKS-u zaplanował 4 kolejne gry kontrolne.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.